Bóg objawiony w ciele to fundament Słowa Bożego. Słowa Bożego, który pokazuje dokładnie poprzez księgi Starego Testamentu i przede wszystkim księgi Słowa Bożego Nowego Testamentu. To nie ulega wątpliwości. Natomiast jest wielu zwodzicieli i organizacji religijnych, które przeczą temu. Właśnie między innymi taką jedną z największych organizacji, która przeczy, to są Świadkowie Jehowy. Jak pokazałem wam wcześniej, pokazałem na blogu, również w podcastach, po prostu oni sami sobie przeczą. Są to zwodziciele. I kolejny raz pokażę wam na przykładzie ich świętej i najlepszej wersji rzekomo Biblii, Słowa Bożego, czyli Pismo Święte w przekładzie Nowego Świata, że nawet i tutaj macie dowody jasno przedstawione właśnie, że to Bóg w ciele był znany za czasów nawet Starego Testamentu. To jest niesamowite. I przejdźmy od razu właśnie do tych fascynujących dowodów o Bogu Ojcu, Bogu Zbawicielu, Bogu w ciele człowieka. I popatrzmy, na samej górze, gdzie mamy opisane po części, co zawiera ten rozdział na tej stronie, mamy napisane obiecany syn Izaak, ugoszczenie aniołów. Widzicie, tutaj mamy informację o tym, że Abraham ugościł aniołów. To jest bardzo ciekawe, bo sami sobie przeczą. Nawiązują już dla ciebie, że ugościł aniołów. Ale zobaczmy, kogo tak naprawdę Abraham ugościł. Potem ukazał mu się Jehowa pośród wielkich drzew Mamre, gdy w skwerze dnia siedział on u wejścia do namiotu. Podniósłszy oczy, spojrzał, a oto trzech mężów stało w pewnej odległości od niego. Kiedy ich ujrzał, pobiegł im na spotkanie od wejścia do namiotu i kłaniał się im aż do ziemi. Popatrzmy, tutaj mamy jasno i wyraźnie, dosadnie napisane, że właśnie to Jehowa ukazał się Abrahamowi. I później widzimy, Abraham podnosząc oczy, zobaczył kogo? Trzech mężów. Trzech mężów, nie trzech aniołów tutaj napisane, ale w tym dokładnie wersecie jest napisane, że trzech mężów.
I to jest ciekawe właśnie, sprawdźmy, co inne przekłady, jak to inne przekłady pokazują. I oczywiście Biblia Gdańska, gdzie mamy system Stronga i możemy dokładnie zobaczyć, jaki został użyty wyraz. Zobaczmy, co Biblia Króla Jakuba. Men, mężczyźni, ludzie, czyli trzej ludzie stali przed nim, mężczyźni. Tu w Biblii Gdańskiej, w systemie Stronga, dokładnie jaki wyraz został użyty. Widzimy mężowie 582. Tu teraz zobaczymy w konkordancji dokładnie, jakie miały znaczenia te słowa. Widzicie, tutaj macie mąż, ludzie, człowiek, lud ludzki. Także widzicie, przed Abrahamem stali ludzie. Nikt inny, tylko właśnie ludzie. Trzej mężowie, trzej ludzie. I przejdźmy dalej, bo to jest niesamowita historia, która pokazuje nam dobitnie właśnie Boga w ciele człowieka. I rzekł: Jehowo, jeśli istotnie znalazłem łaskę w Twoich oczach, racz nie omijać swego sługi. Niechby nabrano trochę wody i pozwólcie, by wam umyto nogi. Potem spocznijcie pod drzewem, a ja wezmę kawałek chleba i pokrzepcie swe serca. Potem możecie iść dalej. Zauważcie, to właśnie Abraham mówi o tym i prosi jednego z tych ludzi, zwracając się do niego Jehowo, czyli Boże, prawda, według świadków Jehowy. Tam piszą, że ugoszczenie aniołów, a do jak to Abraham, człowiek taki, mąż Boży, zwraca się do anioła w ludzkim ciele? Boże? Tak? I co ciekawe, jeszcze mówi o tym, żeby i prosi ich, prosi Boga, prawda, Jehowę, żeby nie omijał go. Czyli mówi bezpośrednio do jednego z tych ludzi. To jest niesamowite. To jest Bóg w ciele człowieka. Przejdźmy dalej. Potem wziął masło i mleko oraz byczka, którego przyrządził i postawił przed nimi. I sam stał przy nich pod drzewem, a oni jedli. Widzicie, tutaj ci trzej mężowie jedli normalnie jak ludzie. I jeden z nich, którego Abraham nazywa Jehowa, właśnie jadł. Czyli to byli zwykli ludzie.
Przejdźmy dalej. Rzekli zatem do niego: gdzie jest Sara, twoja żona? Odpowiedział: tu w namiocie. Ten ciągnął więc dalej. Z całą pewnością powrócę do ciebie za rok, o tym czasie i oto Sara, twoja żona, będzie miała syna. Sara zaś słuchała u wejścia do namiotu, który był za tym mężem. Abraham i Sara byli starzy, podeszli w latach. U Sary zanikło już miesiączkowanie. Przeto Sara roześmiała się w sobie, mówiąc: czy naprawdę mam zaznać rozkoszy, gdy już jestem sterana wiekiem, a i mój pan się zestarzał? Wówczas Jehowa rzekł do Abrahama: czemuż to Sara się śmiała, mówiąc: czy istotnie i naprawdę mam urodzić, chociaż się zestarzałam? Czy jest coś zbyt niezwykłego dla Jehowy? W wyznaczonym czasie powrócę do ciebie w przyszłym roku o tym czasie i Sara będzie miała syna. Ale Sara zaczęła się zapierać, mówiąc: nie śmiałam się, bo się bała. Wtedy on rzekł: nie, przecież się śmiałaś. To jest niesamowita historia. Popatrzcie. To Jehowa powiedział do Abrahama, że powróci do niego za rok i że za rok właśnie urodzi Sara syna. Ciekawe to jest, bo Sara już nie miała miesiączkowania, prawda? Więc dla nas, ludzi, z biologicznego punktu widzenia, ona nie może mieć dzieci. Natomiast, widzicie, miała, ale to tym nie jest najważniejsze w tym świadectwie to też, ponieważ popatrzcie, Sara, słysząc to, zaśmiała się, ale nie wybuchła śmiechem na głos. To jest pokazane, zaświadczone, prawda, że roześmiała się w sobie, roześmiała się w sobie. To nie jest to, że wybuchła śmiechem, roześmiała się w sobie. I popatrzcie, ten człowiek, którego Abraham nazywa Jehową, i on sam mówi o sobie Jehowa, bo mówi, czyż dla Jehowy nie ma nic niemożliwego? Prawda? Odnośnie tego, że Sara będzie miała dziecko. Już po miesiączkowaniu, po tym, że już nie ma miesiączkowania, to co ten człowiek właśnie powiedział, od razu powiedział, że się Sara śmiała. I co ciekawe, Sara upierała się, zaprzeczyła temu, że się śmiała.
Natomiast Jehowa, ten człowiek, prawda, rzekomo anioł, powiedział stanowcze nie, śmiałaś się. A dlaczego tak powiedział? Jak to możliwe? Przecież nie widział, bo ona była u wejścia do namiotu. Sam się pytał, prawda, gdzie jest Sara. Tak? Natomiast wiedział doskonale, że Sara się zaśmiała w sobie. A tylko dlatego, że właśnie wiemy o tym, że Bóg bada nasze serca i nerki. To Bóg jedynie wie o tym, że co my myślimy, co my mamy w sercu. Tylko jedyny Bóg. I właśnie to pokazuje Bóg dokładnie to, co w Słowie Bożym gdzie indziej też jest zapisane, że to On był Abrahama. I właśnie On wiedział o tym, że Sara się zaśmiała w sobie. Nikt inny tego nie mógł wiedzieć oprócz Sary. Dlatego tak zarzekała się. Ale Bóg to wiedział. Przejdźmy dalej. Później owi mężowie wyruszyli stamtąd w górę, po czym spojrzeli w dół na Sodomę. Abraham zaś szedł z nimi, by ich odprowadzić. I Jehowa rzekł: czyż ukrywam przed Abrahamem, co czynię? Przecież Abraham z całą pewnością rozkrzewi się w wielki, potężny naród i poprzez niego będą sobie błogosławić wszystkie narody ziemi. I widzicie tutaj, to sam Jehowa mówi o sobie. Czy ma ukrywać to, co zamierza zrobić z Sodomą? Właśnie jeden z tych trzech osób, ludzi o imieniu Jehowa mówi o tym, o sobie. Czyż to on ma zakrywać przed Abrahamem, co ma uczynić? Wiemy właśnie, że tylko, i to nie wiadomo, nie świadkowie Jehowy, ale świadkowie Jehowy też mówią, że Bóg jest naszym sędzią. Tak? I właśnie tutaj też jest nawiązanie i świadectwo o tym, że Bóg jest sędzią. I to Abraham, nie będę już czytał, prawda? Ale Abraham właśnie negocjuje z Bogiem, z Jehową, bo sam o tym mówi, prawda? Że negocjuje z Jehową o tym, żeby wyzwolił Sodomę i Gomorę. Także to jest jasno i wyraźnie napisane świadectwo, które samo sobie przeczy w tym wydaniu, pokazując, że to byli oni, dając adnotację, że to byli aniołowie. To nie mogli być aniołowie. I właśnie przeczą sobie. Ale ludzie, oczywiście mówiąc na księży katolickich, na papieży, że oni teologizują i w ogóle, a popatrzcie, co sami właśnie zwodziciele świadków Jehowy robią właśnie z ludźmi. To samo co papieże.
Tu mamy jasno i wyraźnie, dobitnie napisane. Jakąkolwiek byśmy wersję Biblii wzięli, pokazałem wam. Wszystko jest właśnie w Słowie Bożym napisane i nie da się tego w mądry, inteligentny sposób wytłumaczyć. Dlatego tak właśnie teologizują. Chociaż tutaj nie ma co teologizować, prawda? Nie ma. Jest napisane. Abraham do człowieka mówi Boże, Jehowo. Abraham do człowieka mówi i negocjuje z nim, z sędzią. I to właśnie Bóg, Bóg człowiek, który objawił się Abrahamowi, właśnie pokazuje to. Wszystko, co jest w Słowie Bożym. Popatrzcie, jakie ma to niesamowite przełożenie na Nowy Testament, że Pan Jezus sam mówi, że Abraham go znał. Osobiście go znał. Tu właśnie macie dowód. Dowód właśnie dlaczego tak Pan Jezus mówił. Bo właśnie go doskonale znał, doskonale wiedział Abraham, kim jest Bóg. To do niego przyszedł. On nie miał żadnych wątpliwości, że to jest Bóg i wasz Jehowa, co ciekawe, którego rzekomo nikt nie widział. A świadectwo Słowa Bożego, całe świadectwo właśnie pokazuje o Bogu Zbawicielu, Bogu Człowieku, który przyszedł w ciele. I najważniejsze jest to, że przez cały Stary Testament świadczy, że to On osobiście zbawi swój lud, zbawi ludzi. On jest tą ofiarą, dlatego macie odnośnie baranka, prawda, składanego w ofierze. To jest nawiązanie do Boga Zbawiciela, Boga Człowieka, Pana Jezusa, który właśnie poniósł tą karę, powiedzmy, za nasz grzech, tą ofiarę, prawda? Tu jest napisane u świadków Jehowy. I wy właśnie sami sobie zaprzeczacie. Wasz najlepszy przekład Słowa Bożego pokazuje, jak bardzo kłamiecie. Czy coś jeszcze tutaj możemy dodać? Zobaczcie, jeszcze później właśnie do Sodomy poszli już dwaj aniołowie. I co ciekawe, tu już pisze dwaj aniołowie, już nie pisze mężowie. Czyli można jasno i wyraźnie powiedzieć, tak, to byli aniołowie, ale dwóch aniołów.
Dwóch aniołów. Natomiast gdy Słowo Boże i nawet Świadkowie Jehowy wersja mówi o trzech przybyszach, mówi o ludziach. Nie daje informacji o tym, że to są aniołowie. Mówi o ludziach. Ale zobaczmy właśnie, jakie zostało użyte słowo w Strongu, prawda? Bo to też jest bardzo ważne, żebyśmy nie mieli wątpliwości, jak o tych dwóch właśnie mężach, aniołach jest w Strongu. I przyszli dwaj aniołowie do Sodomy w wieczór, a Lot siedział w bramie sodomskiej. A gdy nastał świt, aniołowie zaczęli nalegać na Lota, mówiąc. Popatrzcie, 4, 3, 9, 7. Malach. Anioł poseł. Co ciekawe i widzicie, tutaj wszędzie macie i posławszy anioła, wywiódł nas z Egiptu. I rzekł anioł pański do Eliasza, stąp z nim, nie bój się. Zobaczcie, wszystkie odnośniki są do aniołów. To jest niesamowite świadectwo, bo mamy jasno i wyraźnie zaświadczone. I nie dajcie się zwodzić, że to niby jest anioł. To jest Bóg, właśnie Bóg w ciele człowieka, którego nie wierzą świadkowie Jehowy i inni, którzy zwodzą was, że Bóg nie jest człowiekiem. To jest nieprawda. To jest nieprawda. A najważniejsze właśnie świadectwo Słowa Bożego to jest to, że Bóg w ciele zbawił nas. I widzicie, wszystko, co jest tutaj zaświadczone, pokazuje właśnie o tym, że do Abrahama przyszedł Bóg w towarzystwie dwóch aniołów. I nie da się tego inaczej zrozumieć, bo po prostu będziecie sobie przeczyć, właśnie tak jak świadkowie Jehowy w swoim rzekomo najlepszym przekładzie Pisma, dając odnośnik, że aniołowie przyszli do Abrahama. Widzicie, to nie jest prawda. Dwóch aniołów Słowo Boże nam pokazuje i nawet ta wersja Biblii Świadków Jehowy pokazuje właśnie, że dwóch aniołów było. Natomiast w kontekście trzech osób, o których mówi właśnie to pismo, mówi o ludziach. Nie daje wyrazu o aniołach, bo właśnie to jest mądrość Boża. Wszystko macie napisane. Wystarczy nie dać się zwodzić i czytać dokładnie takim, jakim ono jest. Więc na chwilę obecną myślę, że wystarczy to świadectwo i pamiętajcie, <coughs> przepraszam, nie dajcie się zwodzić, bo to jest najważniejszy fundament Słowa Bożego, że to Bóg w ciele Objawił się człowiekowi poprzez od początku istnienia świata, prawda? Po swoją ofiarę i daje nam właśnie życie wieczne wszystkim tym, którzy uwierzyli w Słowo Boże, Pana Jezusa, Boga Zbawiciela. Pozdrawiam Was i do zobaczenia, usłyszenia.